Cześć.
Cześć. Co tam? Przyjechałeś?
Przyjechałem do ciebie tą moim szerszeniem, tylko jest niemała niespodzianka.
No.
Miałem przyjechać na kołach, przyjechałem na lawecie. Miałem go sprzedać za 7,5, niestety nie odpala, przyjechałem na lawecie, będę musiał sporo spuścić.
W sumie to dla mnie to nie problem, nie? <laughs> Ale rozbiłeś go, czy się zepsuł?
Wiesz co, nie chcę mi odpalić.
A, okej. Hej. Samochód znam, już był kiedyś u mnie. Raz zarobiłem, zarobię drugi raz. Ja już go kiedyś miałem.
Ale właśnie słyszałem też, że był u ciebie.
<laughs> Wydech chyba ten sam. No, nawet mocno nie zardzewiał.
Wszystko tak samo było.
5 lat. Maska się chyba też różniła ze zderzaka.
Trochę to tam porobiłem przy nim, wiesz?
5 lat minęło generalnie, więc tutaj jakby...
No, półtora roku jest u mnie. Tak, trochę się pojeździło, powściekało. Samochód ma już kilka lat, ale mi sprawiał bardzo dużo przyjemności.
O, widzę, że lampy przychodzą od właściciela do właściciela.
Historia lubi się powtarzać.
Tak. No, to jest ten sam, no. Nie no, tak to spoko jest. Ale co, po prostu nie odpala, tak?
No nie odpala, wiesz co, nie wiem o co chodzi.
Z tego co pamiętam, to miałem tam problem z elektryką, no ale sprawa będzie do ogarnięcia. Rozumiem, że cena <laughs> się zmienia w takim razie, nie?
Od razu spuszczę 3,5, nie mam zbyt wielu argumentów, żeby puścić drożej. Słuchaj, dogadamy się z ceną na pewno.
50 groszy za kilogram. <laughs> Zrzucam go, no i gadamy. O. Jo. Pięknie.
Kawał maszyny.
Myślałem, że będzie gorzej zardzewiały, wiesz? Samochód jest w gazie, no to bardzo dobrze, zawsze plus.
Dobra, to może spróbuję go odpalić.
Aha, bo to cena pójdzie w górę, jak odpali.
Tak jest.
No nie odpali. No nie odpali.
Spróbujmy.
Nie odpala.
Kaput.
Cudów nie ma, nie odpali.
I co to będzie? Zainteresowany?
No tak, no jak go zwaliliśmy, to jestem. No kwestia ceny, no.
No słuchaj, wystawiony był za 7,5.
Mat.
Z tylko sprawny, jeżdżący, tak?
To ze 2 złote za kilogram.
Natomiast... Nie no, słuchaj, jakoś musimy się dogadać tutaj.
<laughs> Nie no spoko, no a ile byś chciał tak na...
Słuchaj, no czwórkę
Nie odpala.
nie odpala, no niestety. Ale może za czwórkę...
A jak motor? Albo skrzynia? Ile do tego kosztuje? Cholera wie, nie?
No ciężko stwierdzić.
Czwórkę? To może jeszcze na pół podzielmy, to na dwójkę.
Za dwa na pewno go nie oddam, to wielka przesada. To 3,5, no.
Zróbmy do trójki. <laughs> Chyba 5 lat temu za niego mniej dałem, nie pamiętam. <laughs> Powiem ci szczerze. Zróbmy na trójkę i niech zostaje, no.
Tak?
No, bo tutaj cokolwiek kupić, kota w worku, <laughs> daj Boże, żebym zarobił, no.
Niech będzie. Moja strata.
Nie wiem, czy są plusy tego samochodu. Moim zdaniem same minusy. No ale Fiat to Fiat. Ma swoje lata, zyskuje na wartości. Trzeba w to wejść. No dobra, to chodź załatwimy papiery i tyle, no. Co to będziemy...
Dobra, super. Niech będzie.